Papuszko, papuszko, powiedz mi coś na uszko. Tak, pierwszy, mam nadzieję, że nie ostatni. <laughs> Tak, w tym programie telewizji Imperium zajmiemy się dosyć ciekawym zagadnieniem papugoterapii. A tutaj jest gość, który odwiedził zakład opiekuńczo-leczniczy przy ulicy Kozielskiej. Także jeszcze go pokażę. Zaprezentuj się. Dzisiaj jesteśmy w zakładzie opiekuńczo-leczniczym przy ulicy Kozielskiej. Ten adres dzisiaj ma wyjątkowych gości, w zasadzie gościa jednego skrzydlatego i jego dwie wspaniałe opiekunki, piratki, panią Kasię i panią Sabinę. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry. Katarzyna Rakowska, Fundacja Skrzydlaty Raj i Sabina Gus, nasza wolontariuszka.
Tak. Skrzydlaty Raj. Proszę powiedzieć, na czym polega wasza, że tak powiem, akcja? Jeździcie po gliwickich, nie tylko, placówkach medycznych i przybliżacie ten skrzydlaty raj pacjentom.
Nie tylko, tak. Tak. Raj, tak. My mamy właśnie, nasza fundacja polega na tym, że jeździmy do głównie chorych dzieci w szpitalach, do seniorów. Też teraz zaczniemy jeździć po szkołach. W czwartek będziemy w szkole specjalnej w Radzionkowie. I chcemy właśnie szerzyć tą papugoterapię, żeby ludzie nie bali się, że to są jakieś nieosiągalne ptaki, które mają wielkie pazury, dzioby, bo są to bardzo przyjazne stworzenia, które chcą dużo miłości, czułości, bliskości i one właśnie powodują to, że są takimi antydepresantami.
Dogoterapia, felinoterapia, alpakoterapia, te pojęcia, papugoterapia i też widziałam takie szersze pojęcie awioterapia, czyli te terapie z ptakami ogólnie.
Tak, a teraz papugoterapia, tak. Awioterapia, ale to są właśnie ogólnie ptaki, a my jesteśmy papugoterapia, czyli głównie ary, bo ary są takie najbardziej przyjazne, duże, piękne papugi, które są przyjazne do ludzi, bo są ręcznie karmione.
Właśnie miałam się o to pytać, no bo jeśli chodzi o dogoterapię, no to kojarzy nam się, że na przykład taki labrador czy golden retriever jest...
Musi być po specjalnej tresurze. U nas to jest też właśnie, że od malutkiego one są ręcznie karmione przeze mnie, nie boją się dłoni, nie boją się ludzi i są właśnie takie bardzo przyjazne do ludzi.
A jak ma na imię ten osobnik, osobniczka? Nie znam się na ptakach.
Nie ma imienia, bo my mamy też hodowlę i właśnie takie głównie ary, arauny mamy w swojej hodowli i my im nie dajemy imion, dlatego żeby nowy właściciel już im dał imiona, żeby też ptaku nie robić z głowy takiego mętlika, żeby tu ma imię, a potem nowy właściciel powie, że to imię mu nie pasuje i już ten. Natomiast no, takie są najfajniejsze właśnie do jeżdżenia do papugoterapii, bo one bardzo chcą być głaskane, przytulane, nie ma w nich tej agresji jeszcze, która może być później już, jak są starsze i jak już są z ludźmi, bo ludzie też mogą im przekazywać nie zawsze dobre bodźce.
Czyli to jest ara. Ta
Tak, ara arauna, tak.
Naszym gościem jest Anna Ginał, rzeczniczka prasowa Szpitala Miejskiego nr 4 w Gliwicach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To nie pierwsza taka papugoterapia w waszej instytucji.
Zdecydowanie nie, na pewno nie pierwsza, nie ostatnia, dlatego że takie projekty społeczne mają ogromne znaczenie. To są takie małe niby rzeczy, które mają wielkie znaczenie. Wielkie znaczenie dla pacjentów, ale nie tylko, dlatego że to jest fantastyczne narzędzie integracji. Poprawy jakości komunikacji z personelem medycznym, z opiekunami. Myślę, że to zalet jest bardzo, bardzo wiele i można je tu wymieniać. Natomiast najważniejsze są chyba reakcje pacjentów, reakcje ludzi, którzy czasami jest z nimi utrudniony kontakt, są te problemy, natomiast oni naprawdę reagują na obecność zwierząt, reagują bardzo pozytywnie. Myślę, że bardzo dobrze to na nich działa i bardzo dobrze wpływa właśnie na te relacje, na to, żeby oni się asymilowali, żeby się integrowali, żeby czuli, że ktoś o nich myśli, że to, co oni czują, jest bardzo, bardzo ważne.
A jeszcze do pani Kasi takie pytanie, czy papugi bardzo, że tak powiem, wyczuwają emocje, bo ja się troszkę, że tak powiem...
Bardzo wyczuwają emocje. One też wyczuwają, tak jak każde zwierzątko, że się boimy, jesteśmy przerażeni. <laughs>
Ja jestem pszczelarką, ale to jest troszkę inne, bym powiedziała, no inne emocje mi towarzyszą podczas przeglądów.
Tak. Natomiast no, bardzo są takie przyjazne, chcą być właśnie na człowieku, chcą być przytulane, chcą być głaskane. I teraz już, no, już chyba pani aż tak się nie boi.
Nie, już mi lepiej. Jak papugę pani pogłaskała, to już lepiej. A jakie zalety jakby tej papugoterapii pani dostrzega jako osoba prowadząca?
Radość, że na chwilę ludzie zapominają, i starsi, i ci najmłodsi, o tym, że są w szpitalach, że mają jakieś badania, jakieś są problemy. No i to jest leczenie depresji, a teraz w społeczeństwie typowo po tym covidzie, po pandemii bardzo dużo jest depresji, nie tylko wśród starszych ludzi, ale też wśród tych najmłodszych. A papugi właśnie dają, takie są jakby antydepresanty.
Ja czuję to.
Są kolorowe, są wesołe, tak? Można je pogłaskać, można przytulić i to, myślę, pomaga dużo właśnie w tej terapii. Nawet lekarze, personel medyczny mówi, że to przynajmniej bardzo u dzieci pomaga. Dzieci zachęca do tego takiej interakcji, że chcą się bawić, chcą przytulać, chcą być z papugą.
No właśnie, z tym być z papugą to właśnie może poza pszczołami pomyślę o papudze.
No ja pszczół osobiście się boję, bałabym się z pszczołami, takie malutkie, no wolę papugę, nie?
<laughs>
Dużą. <laughs>
Ale powiem pani szczerze, pszczoły też da się głaskać, także można, tylko trzeba ten moment odpowiedni wyczuć. Ona jest z tych, co mówią, powtarzają?
Tak, ale ta jest jeszcze za młoda, 4,5 miesiąca, więc na razie sobie gaworzy. <laughs>
A jak panią wciągnięto do tej fundacji, proszę powiedzieć?
Poznałam Grzesia jako fotografa i z początku jeździłam bardziej, byłam ja za kamerą, ale Grzesiu i Kasia zauważyli właśnie, że mam dużo wspólnego troszeczkę ze szpitalami i jednak bardzo mnie to rusza i cieszy, jak mogę z nimi jechać, więc i ja zostałam piratką. <laughs>
Czy w domu pani ma ptaki, czy to tak?
Ja osobiście nie mam, ale no po prostu taka też historia mojego życia. Sama lądowałam w szpitalach, sama leżałam. Były takie różne terapie, wiadomo, przychodzili do szpitali. Dzieci wtedy bardzo uśmiechnięte, chwila zapomnienia, uśmiech i po prostu
Teraz tą karmę pani chce zwrócić.
tak, dokładnie, otóż to.
Była pani jedną z tych najodważniejszych tutaj w tej grupie.
Cieszę się bardzo, że mi się udało.
I co, jaka ta papuga jest w dotyku? Ja się bałam dotknąć.
Kolorowa, no wspaniała papuga, no szkoda, że nie ma ich więcej, tylko jedna.
Byłyby, ja też miałam, ale te dwie takie jednakowe.
Faliste? Papuszki, takie nierozłączki, tak się chyba
No, a więcej te kanarki wolałam, bo pięknie śpiewają, także. I tam miałam fajnego cygana.
towarzyszyły. Czyli pani specjalistka, można powiedzieć.
Trójkę dzieci to zwierzętka są potrzebne, bo to wychowują.
Uśmiechy tutaj były, z tego co widziałam.
Tak, często na takich oddziałach również starsi ludzie nawet cieszą się bardziej jak te dzieci. Czasami dzieci są faktycznie czasami przestraszone, starsi ludzie po prostu to jest ten uśmiech, to jest taki, widać tą ich młodość z kiedyś.
A ty powiesz nam coś? Pierwszy w telewizji Imperium wywiad z papugą. Powiesz nam coś? Arra, arra.
O.
Chyba jest troszkę...
O.
Co to znaczy? Dzień dobry, to było dzień dobry, ja to tak tłumaczę.
Tak.
Ja mam pewne tutaj doświadczenie w rozmowach z innymi gatunkami, ponieważ już z owcami na przykład wywiad przeprowadzałam, także ja tak sobie myślę. A jeszcze do pani Kasi bym chciała wrócić a propos tego szkolenia, no bo tak mniej więcej o psach, no to wiadomo, że jak szkolenie może wyglądać, że to muszą być jakieś tam smakołyki, że się dużo jakby powtarza tych elementów, które chcemy, żeby pies poił. A jak to i kiedy się zaczyna szkolenie takiego właśnie ptaka, który będzie terapeutą?
<laughs> No można powiedzieć od malutkiego, już odtąd jak...
Od jajeczka, od skorupki, tak?
No może jeszcze nie, ale <laughs> tak.
Czym skorupka nasiąknie, tym, tak?
Nie, no już jak są już właśnie takie malutkie, one najpierw są w odchowalnikach, więc w odpowiedniej temperaturze są zamknięte, podawane tylko mają jedzenie. Potem już jak dostają piórka, to wychodzą z tego odchowalnika. No i wtedy nadal są karmione ręcznie, ale wtedy już je bierzemy na ręce, przytulamy, dotykamy, są też z innymi papugami, więc nie są odizolowane. I wtedy one właśnie tak są tresowane. Też dajemy im smakołyki, potem uczymy je na przykład, żeby skrzydełka pokazywały, łapeczkę dawały, tak? Piąteczkę, buziaczki, tak? No i to jest takie po prostu w formie zabawy, tak jak z małym dzieckiem, bo to jest rozum 7-letniego dziecka. No i tak je właśnie przygotowujemy, tak? A na tych różnych spotkaniach na papugoterapii, no to one też się uczą, też dają od siebie coś, a z drugiej strony no ludzie też im dają, bo je głaskają, przytulają i są szczęśliwe wtedy. Obopólne takie szczęście.
Ja widzę też błysk w pani oku, który być może na pewno pojawia się podczas tych spotkań. Skąd wzięła się miłość do tych właśnie, do ptaków? Czy pani wyniosła to z domu, czy ktoś panią zaraził?
Mój mąż, właśnie go tutaj nie ma, z nami, <clears throat> jako trzeci pirat, on zawsze papugi, papugi, papugi i tylko papugi były. Zawsze w jego rodzinie.
Ale konkretnie ary?
Tak, tak. Najpierw były to nimfy, potem były amazonki. Do tej pory ma amazonkę, która ma 40 prawie 5 lat. U jego rodziców jest. Bardzo dobrze się ma. No i u nas właśnie ta hodowla ary głównie, kakadu, bo też jeszcze mamy jedną kakadu, Megusie. No i też mamy amazonki oratrixy.
Ach, piękne stworzenie. A jak długo już Państwo fundację prowadzą i te właśnie działania takie edukacyjne?
Fundacja krótko istnieje, bo założyliśmy ją w styczniu tego roku, więc bardzo krótko, a po szpitalach jeździmy od czerwca tamtego roku.
A skąd pomysł na piratów?
Piraci, papugi, to tak się kojarzy, nie? <laughs>
A jeszcze takie skojarzenie...
Ameryka, tak.
A mity dotyczące właśnie takich papug. Też widziałam na Państwa stronie fundacji. Tam jeden taki mit dotyczący czegoś, o czym Pani wspomniała, czyli tego skrzydełka. Że to ponoć jak się wkłada...
Tak, papugi już od najmłodszych właśnie bardzo chcą, żeby ręka nasza lądowała pod skrzydełko, same dają skrzydełko do góry, żeby czuły tą naszą bliskość. Natomiast no, hodowcy inni twierdzą, że to są strefy erogenne u papug i nie powinno się. Ale przy takich maluchach, które naprawdę są takie przyjazne, wykarmione ręcznie, nie ma tutaj tego problemu. I to skrzydełko nie jest tą strefą erogenną, bo <clears throat> strefą erogenną są narządy rozrodcze, tam nie możemy papugi dotykać i za ogon. A natomiast tu pod skrzydełkiem, na skrzydełko, myślę, że nie robi żadnego problemu, szczególnie tym maluchom.
Bardzo Paniom dzisiaj dziękuję za rozmowę i życzę udanej wizyty w Gliwicach. Myślę, że spoglądam tutaj na Panią rzecznik Szpitala Miejskiego nr 4 w Gliwicach, że nie będzie to ostatnia tutaj u nas w naszym mieście. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.